Dziesiąty. Rydz ma charakterystyczny pomarańczowy kapelusz z ciemnymi koncentrycznymi pierścieniami i rośnie głównie pod sosnami. Jest jednym z najsmaczniejszych grzybów, idealny do smażenia lub marynowania. Maślak, grzyb o śliskim, śluzowatym kapeluszu i miękkim, żółtym miąższu, często spotykany w lasach iglastych. Maślak jest smaczny, ale przed gotowaniem zaleca się zdjęcie śluzowatej skórki z kapelusza. Ósmy. Koralówka czerwonowierzchołkowa, niezwykły grzyb przypominający koralowiec, o czerwonych zakończeniach gałązek, rosnący na martwym drewnie. Jest rzadki i objęty ochroną, ale ceniony przez grzybiarzy za swoje dekoracyjne walory. Siódmy. Klejówka świerkowa, ma błyszczący, kleisty kapelusz w kolorze brązowym i rośnie głównie pod świerkami w lasach iglastych. Jest jadalna, choć jej ślusowata konsystencja zniechęca niektórych zbieraczy. Szósty. Zielonka, grzyb o intensywnie zielonym kapeluszu, rosnący na piaszczystych glebach w lasach iglastych, zwłaszcza pod sosnami. Zielonka ma delikatny, orzechowy smak, często używana do smażenia lub marynowania. Piąty. Gąska niekształtna, ten grzyb o żółto-brązowym kapeluszu i nieregularnym kształcie spotykany jest w lasach mieszanych, głównie na wilgotnych terenach. Ma delikatny, lekko pieprzny smak i jest ceniony w kuchni za swoje unikalne właściwości smakowe. Czwarty. Gąska sosnowa, rośnie w lasach iglastych, szczególnie pod sosnami, i ma zielonkawo-żółty kapelusz oraz biały trzon. Jest to smaczny, jadalny grzyb o lekkim, przyjemnym aromacie, często dodawany do sałatek i zapiekanek. Trzeci. Kozak, charakterystyczny grzyb o długim, smukłym trzonie pokrytym ciemnymi łuskami oraz brązowym kapeluszu, często spotykany w lasach brzozowych. Kozak jest delikatny w smaku, dlatego świetnie sprawdza się w potrawach duszonych lub smażonych. Drugi. Borowik sosnowy, wyróżnia się brązowym kapeluszem i grubym, jasnym trzonem, rośnie głównie w lasach iglastych, szczególnie pod sosnami. Jego miąższ jest jędrny i aromatyczny, idealny do suszenia i marynowania. Pierwszy. Borowik szlachetny, popularny i ceniony grzyb o masywnym kapeluszu oraz mięsistym trzonie, rosnący głównie w lasach liściastych. Jego intensywny, orzechowy smak sprawia, że jest często wykorzystywany w kuchni, szczególnie do zup i sosów.